Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na kopytka. Zrobimy je krok po kroku, tak żebyście wiedzieli, jak je przygotować, ale zrobimy je dzisiaj sobie na słodko. Wy możecie oczywiście wybrać wersję na wytrawnie, ale ja dzisiaj dodam do kopytek bułkę tartą i miód. Więc co? Zabieramy się za gotowanie. Pierwszą rzeczą, którą potrzebujemy, to ziemniaki. Ugotowane ziemniaki, najlepiej takie, które zostały nam z dnia poprzedniego. Takie będą najlepsze na kopytka, ale jeżeli chcecie specjalnie zrobić ziemniaki pod kopytka, to ugotujcie je i wystudźcie. Więc kilogram ziemniaków potrzebuję sobie ugnieść teraz na takie nie, nie gładkie, ale pire. Teraz najpierw przełożymy je sobie do miski. Generalnie możecie się posiłkować oczywiście proporcjami, które są, e, są podane, czyli kilogram ziemniaków i dwieście gramów mąki. Natomiast fajną takim patentem na to jest ułożenie sobie tych ziemniaków w miarę równo, podzielenie teraz tego wszystkiego na cztery części w ten sposób i taką jedną część odkładamy sobie, a w to miejsce teraz dodajemy sobie mąkę. Dobra, teraz cukier, bo mają to być kopytka na słodko. Dodajemy sobie oczywiście też troszkę soli, żeby przełamać ten słodki smak i wbijamy jedno jajko. No dobra, i teraz musimy to wszystko sobie zagnieść. Najlepiej to zrobić rękoma. Dobra, ciasto mamy gotowe, więc teraz potrzebujemy zrobić sobie trochę miejsca tutaj. Wysypujemy sobie blat mąką. I teraz potrzebujemy wziąć sobie kawałek ciasta. Możemy je podzielić na, na więcej części. Taki kawałek ciasta i rolujemy sobie w ten sposób. O. Dobra, teraz ja sobie zawsze delikatnie spłaszczam w ten sposób i kroimy sobie kopytka. Możemy je jeszcze trochę delikatnie obsypać solą. Im się nic nie, solą, mąką, im się nic nie stanie, ponieważ ta mąka się wypłucze podczas gotowania. No i odkładamy sobie i to samo robimy z pozostałą częścią ciasta.
Dobra, moi drodzy, teraz mam tutaj osoloną wodę i potrzebujemy ugotować sobie nasze kopytka w niej. Do momentu, aż one wypłyną na wierzch. Wtedy liczymy jakieś czterdzieści pięć sekund do minuty i one będą gotowe. W tym czasie na patelni rozpuszczamy sobie masło i zrobimy miodową bułkę tartą. Więc potrzebujemy sto gram masła i poczekamy, aż się ładnie roztopi. No i dobra, pierwsza porcja kopytek jest już gotowa, więc wyjmujemy je sobie z garnka. Dobra, teraz masło się roztopiło. Potrzebujemy dodać sobie na, do masła bułkę tartą. Teraz potrzebujemy sobie ją delikatnie uprażyć, żeby nie była surowa i żeby była ładna i złota. Więc chwilę na patelni zostanie. Zobaczcie, kiedy jest taka ładna złota, nasza bułka tarta, dodajemy sobie do niej trochę miodu. Do naszych kopytek dodajemy sobie trochę bułki tartej. O, w ten sposób. I gotowe. Szybkie, proste danie. Możecie zrobić je bardziej słodkie albo mniej słodkie, w zależności od tego, jak lubicie. E, bardzo polecam Wam, żebyście wykonali ten przepis. Pamiętajcie również, żeby zasubskrybować mój kanał i wcisnąć dzwoneczek, bo za każdym razem, kiedy dodam nowy filmik, dostaniecie powiadomienie, że taki się pojawił. Więc dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.